Witam serdecznie, z tej strony Studio GameCam i dzisiaj wam tutaj pokazuję kolejny gameplay z mojej paczki, a mianowicie Megapoland Packa.
Szybko i skutecznie łagodzi grypę.
Jak widzicie, jest już radio naprawione, bo ludzie mi tam pod poprzednim filmem, pod pokazem głównym, gdzie jest download. Tutaj też w opisie jest download, normalnie linki są z tym naprawionym radiem. I tam pod poprzednim filmikiem też są linki już z naprawionym radiem, już wszystko działa. Ludzie mi tam właśnie pisali, radio coś nie działa w tej właśnie lepszej wersji, na te lepsze kompy, że jest coś zepsute. No ja sobie myślę, kurde, no wszystko działo u mnie. O, tu przy okazji możecie podziwiać reklamy różne po polsku, różne billboardy. No i kurde, postanowiłem to sprawdzić, czemu to nie działo, nie? Się okazało, że w ostatniej chwili taki jeden plik ze zawartością, gdzie te wszystkie linki się yy, zapisuje z radia, no to on jakoś tam jakimś cudem się wyczyścił i tam nie było tych linków do tych radii, tam nic nie było. No ja to na nowo tam uzupełniłem, skopiowałem to po prostu z innej tam kopii gry, bo ja tu mam na kompie chyba z pięć kopii Megapoland Packa. No i skopiowałem to z takiej kopii, gdzie się to nie wyczyściło, gdzie jest wszystko dobrze. No już wszystko działa, nie? Na nowo wrzuciłem filmik, raczej no filmik też drugi, ale link. No i tutaj przechodzimy przykładową misję, jak wygląda w Megapoland Packu. Shift i F dwanaście, kolejny skrót klawiszowy, można sobie wyłączyć tą grafikę. No tam już pisali mi ludzie, że no, że pobierają do yy, wersję na mocniejsze kompy i wypieprzają tą grafikę. Tą grafikę można wyłączyć, wypieprzyć, kto jak chce. Także nikomu nic tam, nikogo nie zmuszam, żeby, żeby używał tego tak jak ja chcę. On niech sobie to używa, ten mod, tak jak on chce, tak jak mu się podoba. Możliwe, że jeszcze coś stworzę na wzór tego, że będzie takie lżejsze N B Series, lżejsza grafika. To chyba się idzie pocałować. Takie coś na wzór jeszcze wersja zrobię taką pół na mocne, pół na słabe kompy, czyli wybuchy, roślinność, wszystko będzie, a N B Series, cała ta grafika będzie wgrano słabszo, będzie taki skybox z chmurami, taki słabszy trochę wgrany, ale lepszy niż w oryginalnym G T A. No i ogólnie będzie jeszcze prawdopodobnie taka wersja. No i tak wygląda przykładowa misja. Później się to tam dalej trochę rozkręci. Polonezem będziemy uciekać. Także, także polecam tutaj pooglądać, popatrzeć, jak to wszystko wygląda. No i tak jak mówię, no download jest w opisie, jest poprawione te radio. To radio jest naprawione, no u mnie wszystko działa. Próbowałem wypakowywać, wpakowywać, rozpakowywać yy, ten mod i normalnie wszystko mi za każdym razem, za każdym rozpakowaniem działa te radio. Także u was tak samo powinno być. Powinno wszystko działać. Jest wrzucone na Mega N Z, jest wrzucone na Google Drive.
Także komu się podoba, z czego pobierać, ten z tego pobiera. Czekajcie, tu jest Sweet, ale tu gdzieś ta stripteaserka była chyba, że już znikła. Gdzieś tu uciekała. Jest.
You saved me. Have some sugar.
C J, muskę ją, bo potrzebne jest żyćko. No całego nie dałaś, kurwo. A, spadaj. Życie za życie. Dobra, jest tu już Sweet. Także, o, włącza już ta grafika, bo teraz będzie na dworze, to będzie się dziać jeszcze noc, to może będzie dobrze wyglądać. Powinno.
C J, that chopper's all over us. Hit it. C J, jump on that.
Takie trójkąty są, już ktoś mi pisał, czy to idzie jakoś wyłączyć. To robi ogólnie Silent Path. Gdzieś to tam w konfiguracjach można wyłączyć. Dokładnie nie wiem gdzie, kurde, nie, nie orientuję się za bardzo. Ale ogólnie, no, to jest coś zrobione na wzór, że takie powietrze jakby widać z tych, yy, z tych śmigeł.
Hit it.
Muszę to tam pooglądać jeszcze, może gdzieś to tam idzie jeszcze wyłączyć. Ale ogólnie ten Silent Path y, dużo błędów naprawił, dużo jakichś znikających tekstur, także nie warto go tam usuwać. Bo no, te trójkąty przy tym śmigle w helikopterze to one się tylko pojawiają, y, jak helikopter chodzi, jak to już jest, te śmigło się rusza, się, się obraca, nie?
Oh, shit, what now?
No.
It's smoking rod.
Tak w miejscu to, to się nie pojawia, to jak jest zgaszony helikopter, to tam nic takiego nie ma. No i, heli-, i tym uciekają. Big Smoke kieruje, Polonezem uciekają. No.
Man, I'm running low. I got a K here. Just fuck.
Radio nam wyłączyli, ale to mniejsza z tym.
You got it off Emmett?
I tak wygląda cały pościsk. Po, pościg. Przepraszam, kurde. Przez przypadek powiedziałem poś-, pościsk.
That was close.
Się przejęzyczyłem.
Tense. It's getting worse out here. It's like World War Eight.
O, jakiś Lanos tam stoi, jakoś B M K. Kurde, no tak to wygląda. Apteka, no, no naprawdę dużo różnych tekstur polskich. I za chwilę będę dalej pokazywać prezentacja różnych aut i różnych, no, wnętrzy. Bo w poprzednim filmiku nie pokazałem wszystkiego. W poprzednim filmiku to można powiedzieć, no, takie najważniejsze rzeczy pokazałem, takie główne. Ale no wszystko nie zostało pokazane. Także warto to oglądać jeszcze. No i oczywiście w opisie jest do pobrania, nie? O, policja.
Donuts. Let's roll. I front, C J!
Surprise, homeboy. Holy shit! Look at that!
I wish I'd have stayed home and watched the fucking game. Car behind us! Behind us! Put up your window!
Smoke, what the fuck are you doing?
No. To jest po prostu pokazanie takiej przykładowej misji, a warto zostać do końca. Na końcu jest finał tej misji bardzo fajny.
Please!
Polityk jest pokazany na tym billboardzie.
Hey, C J, watch to the left.
Znany wszystkim chyba, nawet i małym dzieciom.
I'm taking what options I have, all right? Maybe if you had a nice these officers they'll let us on our way.
No.
Heads up, brother. Hey, man, some idiot hanging off the back of the car. Somebody shoot him.
Oh, shit! All I got in my rear view is bad guys! C J, cover the rear! Oh, shit! Roadblock up ahead!
No i tu się już zaczyna finał.
Yeah!
Już nie idzie strzelać.
I'm going through!
C J, we got the ghetto bird up here. Back up, Smoke, back up.
Hell no, I'm going through!
Oh, man, we gonna die.
Oh, shit!
Slow down, Smoke, slow down.
Oh, shit, the brakes is out!
I proszę Państwa, to jest cudotwórstwo. Tam miał być jeszcze dwa tysiące trzydziesty rok. Znowu moja nie, moje niedociągnięcie. Zaś mi ludzie będą pisać, kurde, to już dwa dwadzieścia był. No ale w sumie jakby nie patrzeć, no Polska nie jest tam jakoś zbyt poprawiona. Tusk i tak wszystko zawsze psuł i nawet i teraz psuje.
Damn, that was real. Woo, fuck this. We got the top.
Chociaż tam nie godą, że tam ten, ale ogólnie polityka w Polsce, no to wiadomo jako jest.
All right, everybody split up. Meet us later.
No i tak się to skończyło. C J w skarpetach i w sandałach. Dobra, pokazuję wam kolejne nowości. Bardzo fajną nowością na pewno będzie dla niektórych lodziarka. No oczywiście bez skojarzeń tutaj godą o zwykłym samochodzie. O, Family Frost. Oficjalnie było to wszystko po czesku napisane, ja to wszystko przetłumaczyłem. No i oczywiście jest ta muzyczka charakterystyczna. Kto, kto kiedyś kupywał lody z takiej furgonetki, ten wie. Dealerzy są też zmienieni, skiny są inne trochę. Ogólnie to nie wiem, czy ja w ogóle pokazywałem wam K F C w środku. Bo z tego co wiem, to McDonald's pokazywałem, Pizza Hut. Nie jestem pewny, czy ja K F C też pokazywałem. Kurde, powiem wam szczerze, nie pamiętam na poprzednim odcinku. Tutaj sprawdzam grafikę teraz. No takie linie kolejowe są dodane. No tu jak damy pauzę, mamy wszystkie na prawo. Yy, no skróty klawiszowe, spawnowanie auta, przebieranie się w dowolnym, dowolnej tam miejscu gry.
Różne naprawdę ciekawe rzeczy. Praktycznie każdy billboard jest polski i nie jest to tylko w jednym mieście, tylko jest to praktycznie w każdym mieście. No, K F C. O, same tamte billboardy już widać. Optyk. O, jebać Sejm, tak zamalowany. Rowerowe akcesoria, rowery tam nawet widać. Rowery też są nowe i też będę wam pokazywać pewną ciekawostkę. Artykuły spożywcze. No dobra, wchodzimy do tego K F C. K F C wygląda... O kurde, gościu się tu zrespawnował, nigdy go nie było. Ja pierdzielę, nigdy tu ludzi nie było za bardzo. Przynajmniej u mnie, G T A. No śmietniki są z K F C, ci ludzie mają czapki z K F C, tu fantę możemy nalewać. Ten, ten dym jest taki bardzo dupny. Ja wam powiem szczerze, że ja już ten dym dwa razy poprawiałem.
Doodle do.
I udało mi się jedynie takie coś uzyskać, bo jeden raz to mi się udało uzyskać taki czarny dym, że kurde tu pół lokalu nie było widać, taki jakiś błąd był. A oryginalny dym to tutaj... Oryginalny dym, jeżeli wgram do tego pieca, to wgrywam go również tam do efektów specjalnych i po prostu rozwalając auto leci taki no oryginalny, słaby taki dym, to tutaj są lepsze efekty, możecie to zobaczyć, o maluch jedzie. Ach, o kurde, lodziarka rozwaliła. No, takie są efekty. Dobra, wpiszemy sobie A S A C M I, bo mi tu ogólnie nie są potrzebni teraz gliniarze, a polska policja normalnie nas ściga, polskie radiowozy. Jakie są rowery? Zaraz wam pokażę rowery, które są bardzo według mnie ciekawe. Tutaj niektóre rzeczy jeszcze nie są zmienione, ale w przyszłości postaram się zrobić taką trochę poprawkę i również podmienię linki pod tym i pod tamtym filmikiem, także nie martwcie się, nie będzie tu żadnych nowych wersji Megapoland Packa, będzie lekka poprawka. No Yamaha R jeden jest, no to jest motocykl, nie rower, no ale, ale jest, przy okazji pokazuję. No i Romet Wigry jest, na nim zaczynamy grę, zamiast na B M X-ach to no Romet Wigry, czyli składak. Na nim zaczynamy całą grę, bardzo ładnie wykonany. Mamy także rower miejski, który tutaj posiada kilka wersji. Jest bez bagażnika, jest z bagażnikiem, jest bez koszyka, jest z koszykiem. Tu jest bez koszyka, tu jest z koszykiem, tutaj ma siatki w środku z Biedronki. Jak się na niego siednie, to no, on jest zamieniony za ten taki rower, yy, taki miejski, taki, taki choćby lowrider, taki co tak jeździli, co te mniejsze kółko z tyłu, większe z tyłu. On jest za to zamieniony, ale też jest animacja z Górala, więc tutaj inaczej trochę C J jeździ. No, a kolejny rower to jest taki stary, taki no można powiedzieć C J jedzie do kościoła, taki jakiś Ural. No na wsiach takie dziadki jakieś jeszcze posiadają takie rowery. Sam nawet kojarzę kilku dziadków z mojej miejscowości, co na takich rowerach popylają gdzieś do kościoła.
Biuro do wynajęcia. Naprawdę polskie tutaj są tekstury. Najwięcej tych tekstur na takich, yy, można powiedzieć, budynkach widać San Fierro, bo tutaj praktycznie przewijamy się głównie tylko przez miasto. Tutaj są takie bezdroża różne, a tutaj tylko same blokowiska. No to samo już to widać, no. Co tu jest? Zapraszamy na kawę i herbatę. Tutaj coś jakieś, jakieś chyba, nie wiem co to, pączki. No, zetka jakieś. Jedziemy dalej, bo tutaj są coś pokopiowane. Tutaj coś automaty pisze. Dobra, jedziemy dalej. Tutaj jest parę tych samych tekstur, wiadomo, no lokale też w miastach w większości no powtarzają się też, nie? Jest, jest, o, tu jest jakiś Balton, nie wiem co to hotel. No ale ogólnie jeśli chodzi na przykład o żabkę, no to w prawdziwym mieście gdzieś, no to kurde żabka jest co chwilę gdzieś na rogu. No. Cinquecento jedzie. Cinquecento. Tu jest te z ubraniami, Reserved. No co tu dalej mamy? Delikatesy, nabiał. O, tu nawet wejście. Jest. Oczywiście nie idzie wejść, ale no jest. Jubiler. Mięsny. Normalnie pisze. Księgarnia. No może nawet w, y, przeteleportujemy się do kolejnego miasta, w którym ogólnie było mało pokazówek. Przeteleportujemy się do, y, można powiedzieć, do odmiany na jakieś zadupie. No i co? Już tu jeżdżą jacyś Ubery, jakieś taksy, już tu coś jedzie. Polski, polskie flagi mają ludzie powywieszane, pewnie kibicują tam na jakimś euro czy coś, no. Chociaż jest dwa tysiące dwudziesty trzeci rok niby w tej grze teraz, jak się zaczyna grę. No ale mają tam ludzie jakieś flagi, jacyś patrioci. No, hotel relaks, hotel relaks. Możecie kupić i mieć relaks. Restaurant to normalnie pisze po angielsku, tu też coś po angielsku. Zostały jakieś tam kometa. Aha, czyli kręgle i takie rzeczy. Kwadrat, nie wiem od czego to jest. Nieruchomości, aha. Biedronka jest tu, o, taka mała, ale jest. No i obok niej stoi nawet Simpsonek, który jest bardzo dobrze wykonany. Jak na taki model do G T A, nawet jest tutaj przygrzana rura fioletowo. To jest bardzo dobrze wykonane, kurde, jest, jest perfekcyjnie. No tutaj jest Amarena jakiś, co to jest? Yy, kawiarnia Amarena. No i tutaj jest też ta restauracja, która była w pierwszym, yy, filmiku pokazana, a mianowicie restauracja, która została wycięta ogólnie z G T A San Andreas, z oryginalnej wersji. Mamy tutaj wejście, no i tutaj możemy kupywać różne desery.
Różne jakieś tam pączki, kawy i tym podobne. Nie wiadomo, czemu to zostało wycięte z G T A. Ogólnie w tym interiorze, w tym wnętrzu dzieją się te cutscenki, te przerywniki z gliniarzami. Tu też jest automat, który działa. Wychodzimy stąd, z tego co widziałem, to nawet kurde na drzwiach pisze, od której co jest otwarte. Poniedziałek, siódma, piętnasta. Trochę niewyraźne, ale no wielkie i tak podziękowania za te tekstury, bo ogólnie te tekstury całego otoczenia robił Big Spender. Kiedyś mi to wysłał. No i tak to wygląda. Doradcy finansowi. No nawet na największym zadupie jest wszystko po polsku. No zaraz przeteleportujemy się jeszcze do kolejnej tam y, lokacji, czyli Las Venturas. No tutaj jedzie policja X pięć, no szczerze powiedziawszy nie wiem, czy takie radiowozy są. Ja się aż tak nie znam w, można powiedzieć, służbach. Ale no i tak to dobrze wygląda. Biedronka jest. No tutaj sklepy Biedronek, sklepy tam yy, żabek i w ogóle, no są różne, bo tutaj na przykład jesteśmy w sklepie dwadzieścia cztery na siedem, a tak naprawdę, no tak naprawdę to jest dwadzieścia cztery na siedem sklep z G T A, ale pisze na nim Biedronka z, tam z zewnątrz, z dworu, nie? No ale na przykład idąc gdzieś indziej, napotykamy żabkę, a tam wchodzimy, a to jest ten sam sklep co tu, nie? No wiadomo, to jest San Andreas, jest pokopiowane. Jest taka pogoda, że chyba zaraz będzie padać, więc przydałoby się gdzieś do autka wejść. A efekty, jak pada deszcz, są naprawdę, można powiedzieć, wypasione i ciekawe, nie? Naprawdę będziecie widzieć, jak zacznie padać. A jeżeli nie zacznę, to nie zacznie padać, to wpiszę jakiś kod na pogodę. Wam pokazać, jak wygląda tutaj deszcz w tej wersji na mocne kompy. No co, no na dwójce się przebieramy, możemy mu tu prze-, przebrać C J-a, nakrycia głowy, jakaś tam chustka od Omy, kapelusz taki kowbojski. Na klawiszu trójka spawnujemy, no tam auta, pojazdy ogólnie, nie tylko auta. No. Jest dużo Volkswagenów, jest dwójka Golf, jest Golf trójka. Można im zmieniać koła, można je tam w jakiś sposób trochę tuningować. Czwórka, piątka. Jest nawet Passat B pięć. Tak wygląda. No, dla fanów B M W też coś się znajdzie, dla fanów Audi też. Także dla każdego coś. Jest Opel Vectra C. No, są polscy kurierzy, jeżdżą gdzieś po miastach. Jest D H L, ekspresowa dostawa. Jest Peugeot Boxer, yy, Poczta Polsko.
Mm, jeszcze jest jakiś chyba ten. Jeszcze jest jakiś chyba tutaj kurier. Ale to musiałbym... Jak on się nazywał? To chyba ci, tylko ci dwaj kurierzy. No jest polski, kurde, ambulans, no wiadomo, Mercedes T V P. No jest jeszcze nawet y, Fiat, to chyba jest z T V N-u. No nawet Lamborghini Roadster, no Jeep Cherokee, Honda C R X. No swoją drogą Honda C R X można dość fajnie tuningować. Tutaj większość aut można tylko tuningować w taki sposób, że zmieniamy koła oraz kolor. Akurat tutaj w tej Hondzie jest to trochę lepiej. Przeteleportujemy się od razu do kolejnego miasta. Tutaj powinien normalnie tą Hondę przetuningować. Zobaczymy. Ja pierdolę. Panie, kto to panu tak zjebał? Jeszcze raz. I tu powinno się normalnie dać przetuningować tą Hondę.
Optima Senior D trzy organizmu, ale ma niską zawartość sodu i glukozy, co ma szczególne znaczenie dla osób z nadciśnieniem i podwyższonym poziomem cukru. Dodatkowo Hydro Optima Senior D trzy zawiera wysoką dawkę witaminy D trzy, tak potrzebną w okresie zimowym.
I tutaj wydechy są takie sobie.
Hydro Optima Senior D trzy Aflofarm.
Po reklamie.
Tu Radio Z i zapraszamy na najnowsze temat dla nas Lucyna Pawliczko.
Tu można różne, no tutaj ciekawostki robić. Spoiler można dodać, ale to tam spoiler w takim aucie to tak jakoś dziwacznie wygląda. No, co dalej? Zaraz wam pokażę jakieś lokale kolejne, przetuningowane, można powiedzieć, no bo oryginalne nie są, są przerobione. Zaraz wam pokażę. No, zwykłe kasyno tutaj się nazywa Motel. Motel Metro. Jedzie autobus, stary taki można powiedzieć, Ikarus to jest. I on jedzie w tej chwili. Zaraz wam pokażę, gdzie on jedzie. On jedzie do Sosnowca, jak widać. Jedzie do Sosnowca. Jedzie prawdopodobnie z Katowic. To jest jedyna linia w G T A, która tutaj kursuje, czyli Katowice-Sosnowiec. No. Zamek Dubiecko. <laughs> Także takie, no można powiedzieć, coś czasami fajnego, czasami śmiesznego. No oczywiście nie mam nic do tych miast, które tutaj się znajdują, które tutaj Big Spender włożył. Jest Orlen. Są ceny takie. One są trochę podwyższone według mnie, ale no już takie wprowadziłem i myślę, że tak to zostanie. Nie wiadomo, co będzie w przyszłości na następny rok, albo i w tym roku. Zielony sklep. No.
Strzelnica pisze normalnie, a możemy na strzelnicę iść. Tam, tam zbytnio nowości nie ma na strzelnicy. No i jeszcze chciałem wam pokazać ten, yy, można powiedzieć, ten deszcz w G T A. Zaraz wam pokażę, bo wpiszę sobie na telefonie yy, kod na deszcz do G T A San Andreas. Dobra, jest deszcz. Komuś Lanosa ukradłem. Raczej się Leona, a nie Lanosa.
Bądźcie z nami od...
Się pomyliłem. I tak wygląda ten deszcz. Teraz jest tak szaro, więc to średnio widać. A zaraz wam pokażę jeszcze w dzień. To są takie kałuże. Jest szaro ogólnie, bo jest już powoli noc, no ale jak widać, odblaskuje się wszystko w tych kałużach. Takie są efekty, tak to wygląda. Zaraz wam pokażę jeszcze, jak to wygląda w dzień. No i praktycznie powoli będę kończyć ten filmik. Także myślę, że się wszystkim podobało. No, zamiast baseballa jest siekiera. Jest też piła Stihl zamiast pilarki, tej oryginalnej San Andreas. I zamiast dildo na komisariacie jest patelnia. Także możecie tam jechać sobie z komisariatu wziąć patelnia. Zaraz tam zresztą pojadymy. No wpiszę jeszcze kod na ten deszcz, żebyście widzieli, jak to wygląda w dzień. No, dzień się rozpoczął. Bierzemy staro Audica B dwa. Są różne radiostacje. Radio Plus, Disco Polo jest, R M F Max,
Czyni wnioskowy.
Super F M, Polskie Radio,
We współpracy z Ministerstwem.
R M F F M, Radio Rock, Muzo F M, Trendy Radio, o kurde.
Miasta i
No i utwory gracza i tu koniec. Zaraz wam pokażę jeszcze ta patelnia. Tu, albo czekajcie, czekajcie. Patelnię to już w sumie widzieliście w poprzednim odcinku. Tutaj powinna być jedna ciekawostka, którą dodałem właśnie z tym, razem z tym naprawionym radiem. A nie ma jej tutaj jednak. Muszę zobaczyć jeszcze. Ten plecak miał być z Uber Eats. Dodam go w wolnych, wolnej chwili. No ale dobra, plecak jest na razie oryginalny. Spróbuję go dodać w wolnej chwili, żeby był z Uber Eats. No i ostatnia rzecz tutaj, którą już widzieliście w poprzednim filmiku, kto widział, to wie. No jest właśnie mm, patelnia, która jest tutaj zamiast dildo. No i to by w sumie było na tyle.
Tu bym się powoli żegnał z wami. Filmik już jest na pewno dość długi. Kurde. Także żegnam się z wami. Linki są w opisie do pobrania. Wszystko jest w opisie. Żegnam się z wami. Zapraszam do subskrybowania i oglądania moich innych materiałów i czekania na nowe filmiki. Także żegnam się z wami. Do usłyszenia. Cześć. Tutaj to jest jeszcze z Poczty Polskiej. Zanim wyłączę filmik. Te skrzynki.
Barbara.
Dźwięki są silników. No to by było na tyle. Żegnam się już tutaj z wami. Na razie, cześć.